I B S, czyli zespół jelita drażliwego, jest to przewlekłe, nawracające schorzenie jamy brzusznej dotyczące głównie jelita cienkiego, jelita grubego, objawiające się dyskomfortem, nawracającym bólem w zakresie jamy brzusznej z towarzyszącymi zaburzeniami wypróżnień, które nie są spowodowane ani zaburzeniami biochemicznymi, ani organicznymi. Objawy towarzyszące zespołowi jelita drażliwego to przede wszystkim nawracający ból brzucha. Jeżeli w ciągu ostatnich kilku miesięcy, najwcześniej pół roku wcześniej, pojawił się u nas ból brzucha, któremu towarzyszy zaburzenie rytmu wypróżnień, czyli albo biegunka, albo zaparcie. Jeżeli towarzyszą temu nudności, wzdęcia, wymioty, może to nam sugerować zespół jelita drażliwego. Wyróżniamy w przebiegu zespołu jelita drażliwego kilka postaci w zależności od tego, jakie objawy dominują. Możemy wyróżnić postać z biegunką, z zaparciem, postać mieszaną i nieokreśloną. Warto podkreślić, że żeby postawić rozpoznanie zespołu jelita drażliwego, muszą być spełnione pewne kryteria, czyli to właśnie nawracający ból brzucha pojawiający się w ciągu ostatnich trzech miesięcy przynajmniej raz w tygodniu i związany z zaburzeniem rytmu wypróżnień. Czyli takie objawy jak gorączka, jak krew w stolcu, jak niedokrwistość, jak utraty masy ciała. Są to objawy niepokojące, mogące sugerować inne schorzenia jelita grubego bądź cienkiego. Niestety jedna konkretna przyczyna zespołu jelita drażliwego nie jest znana. Znamy natomiast czynniki, jakie mogą wpływać w patof- na patofizjologię, na powstawanie tego zaburzenia. Są to zaburzenia regulacji osi mózg-jelita, wzmożone czucie trzewne, jest to dysbioza, czyli zaburzenia jakościowe i ilościowe flory bakteryjnej w jelicie. Są to przebyte zakażenia wirusowe czy bakteryjne przewodu pokarmowego. Często też towarzyszą zespołowi jelita drażliwego czynniki psychiczne, takie jak przewlekły stres, jak depresja, jak zaburzenia osobowości, więc na to możemy też zwrócić uwagę. W zespole jelita drażliwego dieta jest bardzo ważna. Stosujemy w zasadzie trzy, mamy trzy propozycje diet dla pacjentów. Pierwszą z taką propozycją jest dieta bogata w błonnik rozpuszczalny, obecny w surowych warzywach, owocach, który poprawia rytm wypróżnień i pracę jelit. Ważną dietą jest dieta typu low FODMAP, która polega na tym, że ograniczamy w swojej diecie produkty zawierające fermentujące krótkoodcinkowe węglowodany, takie jak oligo, di, mono, sacharydy i poliole. Są to substancje takie jak fruktoza, sacharoza, laktoza, czyli cukry, które obecne są w bardzo wielu produktach w codziennej diecie. Ich ograniczenie pozwala na ograniczenie objawów zespołu jelita drażliwego. Trzecia propozycja, która także około trzydziestu procent przynosi ulgę, to dieta, która pozbawiona jest laktozy.
Leczenie I B S dietą to tylko część sukcesu. Ważna jest tutaj współpraca lekarza z pacjentem. Po pierwsze, lekarz powinien wyjaśnić pacjentowi, że to schorzenie, choć uporczywe, nawracające, nie jest schorzeniem dla niego niebezpiecznym, nie jest to nowotwór. Jest to coś, z czym można nauczyć się żyć i ograniczyć te objawy. Ważna często jest psychoterapia, ważne jest spotkanie z psychologiem, ograniczenie stresu, ym, higiena snu, higiena spożywania posiłków, to znaczy to, by jeść regularnie w równych odstępach czasu, mniejszymi porcjami. Oczywiście wspomagająco możemy stosować także leczenie farmakologiczne. Stosujemy leki w zależności od tego, w jakiej, z jaką postacią zespołu jelita drażliwego mamy do czynienia, czyli albo leki ograniczające pracę jelit, albo leki, które ją wspomagają w postaci z zaparciami. Warto pomyśleć o tym, jak wygląda nasz styl życia. Styl życia pozwala uniknąć wielu chorób, nie tylko samego I B S-u. Jeżeli chodzi o zespół jelita drażliwego, powinniśmy przede wszystkim pomyśleć o tym, jak funkcjonujemy na co dzień. Czy żyjemy w pośpiechu, czy pozwalamy sobie na to, by jeść w nierównych odstępach, by jeść na przykład raz dziennie jeden duży posiłek, czy jednak udaje nam się to jakoś zrównoważyć, zmodyfikować i wprowadzić do diety jakieś konkretne, ważne zasady. Pamiętajmy o tym, żeby ta dieta była bogata w produkty świeże, w produkty bogate w błonnik. M-, możemy unikać używek, także kawa, papierosy. To są rzeczy, które mogą zaostrzyć przebieg, y, chorób jelit, między innymi zespołu jelita drażliwego. Ważne jest to, by nasze życie było życiem w równowadze. Często o tym zapominamy, żyjąc w pośpiechu, m, w-, zapominamy o równowadze między pracą a życiem rodzinnym, życiem prywatnym, rozrywką. E, a zadbanie o to także pozwala, o dziwo, zadbać o przewód pokarmowy. Możemy pomyśleć o tym, jeżeli napotykamy jakieś trudności, widzimy, że nie radzimy sobie w życiu ze stresem, z sytuacjami ciężkimi w życiu, które nas spotykają, by spotkać się z, ze specjalistą, z psychologiem, z psychoterapeutą, żeby szukać pomocy w rodzinie, w otoczeniu.